Dwie świece, to znak, że rozpoczynamy drugi tydzień, ale niczym wejdziemy w drugi tydzień, to warto może sobie przypomnieć, co wydarzyło się w pierwszym tygodniu. Zapraszam tu już na środek, bo za chwilę będziemy wypatrywać światła. I na początku kilka pytań. Czy pamiętacie, jak w pierwszy dzień pojawili się trzej królowie, z której strony padło światło? Tak jest, z lewej. Drugiego dnia pojawili się święci. Pan Jezus w otoczeniu dwóch świętych. Tak jest, po prawej stronie, z tyłu kościoła. Trzeciego dnia pojawił się Ojciec Święty, o Bóg Ojciec, który trzymał Pana Jezusa na krzyżu, w którym jest, tak, lewa strona, pierwszy witraż dolny. Czwartego dnia pojawił się dom niebieski, brama niebieska. I to było, bardzo dobrze się orientujemy. I piątego dnia, w piątek, pojawił się baranek. Baranek pojawił się z której strony? Baranek się pojawił z tej strony, po prawej. Czyli były trzy przedstawienia po lewej i dwa po prawej. Kto był w piątek, w sobotę, to wie, że wtedy nie pojawił się żaden witraż, ale patrzyliśmy na pewną figurę. Ktoś wie, na jaką figurę żeśmy patrzyli?
Świętego Andrzeja.
A wyjątkowo nie, tylko na figurę świętego, nie Grzegorza, nie Ignacego, nie Mateusza, nie Krzysia. Tak, tam to jest ta figura. A jak się nazywa? Tak jest, patrzyliśmy na figurę świętego Franciszka Ksawerego, bo jego było wspomnienie i jego święto. Nie było witraża, bo było zbyt jasno i wtedy by było trudno podświetlić. Także patrzyliśmy na figurę. A teraz prawdopodobnie za chwilę znów pojawi się światło. Proponuję, żebyśmy się cofnęli do środka kościoła, żebyśmy mieli lepszy punkt widzenia. Już w międzyczasie możemy się rozpatrywać, rozglądać w lewo, w prawo, w górę, pod nogi również. I za chwilę coś powinno się pojawić. O, jest, jest tam. Odwracamy się w lewo i czy ktoś potrafi dostrzec, co tam jest przedstawione?
Pan Jezus.
Pan Jezus, tak. A czy, oprócz Pana Jezusa ktoś tam jeszcze jest?
Apostołowie?
Być może to są apostołowie, choć stuprocentowej pewności nie ma. Dobrze, ale to, co najważniejsze, to jest tam Pan Jezus. A jak jest tam Pan Jezus, to znak, że coś nam ciekawego dzisiaj powie przez ten obraz. Ewangelia kończy się słowami, że przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Myśmy widzieli pewne rzeczy na witrażu, ale z daleka było trudno dostrzec. Każdy z nas dostrzegł Pana Jezusa, ale kto był więcej, było tak nie do końca jasne. Dlatego spróbujemy starym zwyczajem przenieść obraz z witrażu na ekran. Zapraszam bliżej. O, zapraszam, zapraszam, bo to są ważne szczegóły. Bardzo ważne szczegóły. Właśnie, zapytamy, kto tu jest. Od razu powiem, że scena w ogóle całkowicie nie jest taka oczywista, bo pytałem dorosłych kilku i zobaczyli na tym przedstawieniu różne sceny. Zobaczymy, co widzą najmłodsi.
Mojżesza.
Który to jest Mojżesz? Ten, który trzyma przykazania, tak?
Chory na łożach.
Chory na łożu, tak.
Pan Jezus, Pan Jezus, który próbuje, który ulecza go i on wstaje.
Tak, słuchajmy uważnie, to potwierdza moje przypuszczenia.
To są wszyscy święci.
To wszyscy święci, tak.
Faryzeusze.
Faryzeusze. Dobra, myślę, że jak dorośli słyszeli, to mogli zauważyć, że na tym obrazie przenikają się dwie sceny i w zależności jak kto patrzy, może dostrzec albo scenę. Może popytam was co? Co widzicie? Czy zgadzacie się z tym, co widzą dzieci?
Uzdrowienie chorego.
Uzdrowienie chorego lub, słyszałem, przemienienie pańskie? Tak. Czyli widzimy dwie sceny i wydaje się, że to albo jest jedno, albo drugie.
Chory jest święty. Chory jest świętym.
Chory jest święty. A po czym poznajesz, że chory jest święty?
Bo ma aureolę.
Tak jest, bo ma aureolę. I co tu w takim razie jest przedstawione? Czy to jest przemienienie pańskie, gdzie po lewej jest Mojżesz i po prawej Eliasz, gdzie na dole może być Jan, Piotr i Jakub, czy też może nie? Karol Wiec.
To, co było w Ewangelii.
Właśnie, może być to, co było w Ewangelii. Gdybyśmy spróbowali połączyć z tym, co było w Ewangelii,
To by wyszedł mm, Jezus uzdrawia i w towarzystwie Abrahama i Hazareusza.
Jezus uzdrawia w towarzystwie wielkich postaci ze Starego Testamentu. Na pewno w jakiś sposób to jest prawdziwe, bo oni mu towarzyszyli. Ale spróbujmy w takim razie połączyć z Ewangelią. Ewangelia była o tym, że byli faryzeusze, czyli można powiedzieć, że faryzeusz z tą księgą, byli uczeni w piśmie, czyli można powiedzieć, że ten po prawej stronie, który ma jakieś tam pisadło,
I uczeni w prawie?
i uczeni w prawie to właśnie ten z pisadłem.
I przyjaciele chorego spuścili go przez dach.
I przyjaciele chorego spuścili go przez dach, czyli ten chory, ten chory mógł być właśnie tu, tu po środku i ci przyjaciele obok. Czyli pasuje to do Ewangelii, którą żeśmy przeczytali?
No i jeszcze jedna rzecz nie pasuje, bo ci, którzy siedzą koło niego, mają aureolę.
Czyli to pasuje, czy nie pasuje?
To może być Piotr, Jan i Jakub.
Tak, ale do tego wrócimy za chwilę, tak jak żeśmy mówili, że to albo jest przemienienie, albo uzdrowienie chorego, gdybyśmy połączyli z Ewangelią. A gdybyśmy tym postaciom postawili dymki, wiecie jakie są dymki? To wam pokażę takie przykładowe. Widzicie, co jest na tej scenie? Pan Jezus mówi do Marty: Marto, Marto, troszczysz się o wiele, a potrzeba tylko jednego. A Maria siedzi pod tym i sobie myśli tak, lepszej organizacji. I gdybyśmy wrócili do tej sceny, to jakie dymki moglibyśmy postawić tutaj Panu Jezusowi i tym postaciom, które są na tym obrazie przedstawione?
Yy,
Grzesiu zapomniał.
Znaczy, zapomniałam, ale...
A chciałeś połączyć z tym, co było wcześniej, tak? Mhm.
Choremu nie, Panu Jezusowi jesteś uzdrowiony.
Czyli Pan Jezus ma pierwszy dymek, jesteś uzdrowiony.
E, ja do Pana Jezusa i do chorego. Pan Jezus to idź i do swojego domu i połóż się, a chory już idzie.
Tak jest. Dobrze. A wiecie, jak jest podpisane to wezwanie? Ta scena?
Serce Jezusa zelżywością napełnione.
Hmm? Czy wiecie, co jest zelżywość? Taki trudny wyraz, teraz nieużywany. Zelżywość to jest coś takiego, że Pan Jezus na przykład czynił dobro, uzdrawiał, a faryzeusze i uczeni w piśmie z Niego się naśmiewali, powątpiewali, mówili, że mocą złego ducha działa, albo zarzucali mu, że robi to w szabat, kiedy nie wolno uzdrawiać. I to jest zelżywość, że Pan Jezus czynił dobre rzeczy, a oni mu zarzucali, że czyni to w niewłaściwy sposób. Podsumowując, mamy taką scenę, która moż, w której możemy zobaczyć przemienienie Pana Jezusa. Wrócimy do niej. Gdzie po lewej stronie jest Mojżesz, po prawej Eliasz i trzej apostołowie, ale możemy w tej scenie również zobaczyć to, co słyszeliśmy w Ewangelii, że faryzeusz i uczony mówi złe rzeczy o Panu Jezusie, a tutaj jest właśnie ten, który żebrze, ten, który jest uzdrowiony i ten, który się opiekuje. I proponuję, żebyśmy zobaczyli, że to jesteśmy my, że każdy z nas przychodzi na roraty, czy to mając lat kilka, czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt i każdy z nas by chciał coś od Pana Jezusa otrzymać. Jeden z nas może na przykład wystawiać rękę i powiedzieć Panu Jezusowi, brakuje mi tego i tego. Niekoniecznie pieniędzy, ale czegoś może mi brakować. I możemy sobie pomyśleć, o co bym teraz Pana Jezusa poprosił. Druga osoba w tym niebieskim płaszczu może się martwić o jakąś osobę, o zdrowie męża, żony, rodzica, dziecka. Pola coś?
Może to jest jej tata?
Może to jest właśnie jej tata. Czyli też możemy pomyśleć, o kogo, w czyjej intencji chcielibyśmy poprosić, o co poprosić. A może jesteśmy jak ta osoba pośrodku, że czujemy się chorzy, coś nas boli. I też możemy prosić Pana Jezusa o uzdrowienie. Grzesiu mówi, że w sumie wszystko zawiera się w błogosławieństwie, tak? Czyli oczywiście jak przychodzimy na roraty, to Pan Jezus chce nas błogosławić i prowadzić swoimi ścieżkami, jak mówiliśmy, ku Bożemu Narodzeniu. To tyle z tej sceny, która dzisiaj jest nam przedstawiana, na której możemy widzieć różne rzeczy, ale najważniejsze to jak było na początku, żebyśmy widzieli Pana Jezusa, który do nas przychodzi, chce nas uzdrawiać i wysłuchiwać nasze modlitwy. I teraz będzie pytanie sięgające dalekich czasów. Czy pamiętacie, jak w tamtym roku rozdawaliśmy wam obrazki i jeszcze było coś więcej, na co czekaliście pewno z dwa tygodnie?
Na mapę.
Tak, była mapa, która w końcu się pojawiła. Czy myślicie, że teraz też przydałaby nam się mapa? Nie? A jeśli tak, to po co? Żeby wiedzieć, gdzie idziemy? A to, to będzie drugie pytanie.
Żeby się nie zgubić.
Żeby się nie zgubić, tak, tak głęboko za bardzo żeście poszli. A ja myślałem, że przydałaby nam się taka mapa, żeby każdy mógł sobie zrobić i te witraże, które otrzymujemy przez kolejne cztery... Właśnie.
Żeby każdy witraż był na odpowiednim miejscu.
Tak jest. Proponuję zatem nie rozdawać żadnych map, ale urządzić taki konkurs.
Ja chciałam powiedzieć, że ja z mamą robimy takie coś, że te w kolejności te witraże przyklejamy na karton. Z każdego dnia.
Tak, bo witraże można by sobie z każdego dnia po kolei naklejać, ale można sobie zrobić coś takiego, żeby odtworzyć to, co jest w kościele. I zachęcam do tego, żeby zrobić taki konkurs, to znaczy jest konkurs, i żeby każdy z nas na tyle, na ile chce, spróbował zrobić sobie takie przedstawienie w postaci pewnej mapy. Jak już mówiliśmy na początku, był witraż stąd, był stamtąd, był stąd, był stamtąd, dzisiaj stamtąd i żeby uzupełniać kolejne pola. Jeśli będą niejasności, to proszę jutro pytać, to będziemy precyzować. Ale teraz Kuba chyba mówił, żeby wiedzieć, skąd jesteśmy. Tydzień temu zapytałem, nawiązując do tego, że mędrcy przybyli ze wschodu, setnik przybył z zachodu i było pytanie, a skąd przybyliśmy my? I niektórzy, jak na przykład mała Julia, nie wiem, czy dzisiaj mała Julia z Kośnego jest, przybyła we wtorek i powiedziała, że jest z południa. Czy Kuba jest z północy? Czy ktoś z was wie, skąd jeszcze jest?
Z południa.
Z południa. Tak nie do końca pewnie, ale południe.
Z północy.
Północy.
Z północy.
Z północy. Pola jest z?
Z wschodu.
Ze wschodu. Czy jesteśmy z różnych stron? A czy wiecie, skąd może przybyć do nas jutro specjalny gość w czerwonym stroju? Z jakiego kierunku?
Z północy.
Z północy. Kto ma jakąś inną wersję?
Z południa.
Czy z drugiej strony?
Z Laponii.
Z Laponii, <laughs> tak. A gdzie jest Laponia?
Z nieba.
Z nieba. Czyli ani nie z zachodu, ani nie wschodu, ani nie z północy, ani z południa, tylko z góry. Zobaczymy, obserwujmy, skąd może on do nas przyjść.